Księga Rodzaju, rozdział 37. Jakub mieszkał w kraju, w którym zatrzymał się jego ojciec, czyli w Kananie. Oto są dzieje potomków Jakuba. Józef jako chłopiec 17-letni pasał trzody wraz z swymi braćmi, synami żon jego ojca, Bilhy i Zilpy. Doniósł on ojcu, że źle mówiono o tych jego synach. Izrael miłował Józefa bardziej niż wszystkich innych swych synów, jako urodzonego w podeszłych jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia Józefa, widząc, że ojciec kocha go bardziej niż ich wszystkich, tak go znienawidzili, że nie mogli zdobyć się na to, aby przyjaźnie z nim rozmawiać. Pewnego razu Józef miał sen. I gdy opowiedział go swym braciom, ci zapałali jeszcze większą nienawiścią do niego. Mówił im bowiem: posłuchajcie, jaki miałem sen. Śniło mi się, że wiązaliśmy snopy pośrodku pola i wtedy snop mój podniósł się i stanął, a snopy wasze otoczyły go kołem i oddały mu pokłon. Rzekli mu bracia: czyż miałbyś jako król panować nad nami i rządzić nami jak władca? A jeszcze bardziej go nienawidzili z powodu jego snów i wypowiedzi. A potem miał on jeszcze inny sen i tak opowiedział go swoim braciom. Śniło mi się jeszcze, że słońce, księżyc i 11 gwiazd oddawały mi pokłon. A gdy to powiedział ojcu i braciom, ojciec skarcił go, mówiąc: co miałby znaczyć ów sen? Czyż ja i matka twoja i twoi bracia mielibyśmy przyjść do ciebie i oddawać ci pokłon aż do ziemi? Podczas gdy bracia zazdrościli Józefowi, ojciec jego zapamiętał sobie tę sprawę. Kiedy bracia Józefa poszli paść trzody do Sychem, Izrael rzekł do niego: czyż twoi bracia nie pasą trzody w Sychem? Chcę cię posłać do nich. Odpowiedział mu Józef: jestem gotów. Wtedy Jakub rzekł do niego: idź, proszę, zobacz, czy twoim braciom dobrze się wiedzie, a także ich drobnemu bydłu, a po powrocie mi opowiesz. Po czym wyprawił go z doliny Hebronu, a on poszedł do Sychem.
A gdy błąkał się po polu, spotkał go pewien człowiek, zapytał go więc ów człowiek: kogo szukasz? Odpowiedział: szukam moich braci. Powiedz mi proszę, gdzie oni pasą trzody? A na to ów człowiek: odeszli stąd, ale słyszałem, jak mówili, chodźmy do Dotain. Józef udał się więc za swymi braćmi i znalazł ich w Dotain. Oni ujrzeli go z daleka i zanim się do nich przybliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą: oto tam nadchodzi ten, który miewa sny. Teraz zabijemy go i wrzucimy do którejkolwiek studni, a potem powiemy: dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co będzie z jego snów. Gdy to usłyszał Ruben, postanowił ocalić go z ich rąk, rzekł więc: nie zabijajmy go. I mówił Ruben do nich: nie doprowadzajcie do rozlewu krwi, wrzućcie go do studni, która jest tu na pustkowiu, ale nie podnoście na niego ręki. Po to, by wybawić go z ich rąk, a potem zwrócić go ojcu. Gdy Józef przybył do swoich braci, oni zdarli z niego odzienie, długą szatę z rękawami, którą miał na sobie, i pochwyciwszy go, wrzucili do studni. Studnia ta była pusta, bez wody. Kiedy potem zasiedli do posiłku, podniósłszy oczy, ujrzeli z dala idących z Giladu kupców ismaelskich, których wielbłądy niosły wonne korzenie, żywicę i olejki pachnące. Ciągnęli oni, wioząc to do Egiptu. Wtedy Juda rzekł do swych braci: cóż nam przyjdzie z tego, gdy zabijemy naszego brata i nie ujawnimy naszej zbrodni? Chodźcie, sprzedamy go Ismaelitom, nie podnośmy ręki na niego, wszak jest on naszym bratem. I usłuchali go bracia. I gdy kupcy Madianiccy mijali ich, bracia wyciągnąwszy śpiesznie Józefa ze studni, sprzedali go Ismaelitom za 20 sztuk srebra, a ci zabrali go z sobą do Egiptu. Gdy Ruben wrócił do owej studni i zobaczył, że nie ma w niej Józefa, rozdarł swoje szaty i przyszedłszy do braci zawołał: chłopca już tam nie ma, a ja, dokąd ja mam iść? A oni wzięli szatę Józefa i zabiwszy młodego kozła, umoczyli ją we krwi. Po czym tę szatę posłali ojcu. Ci zaś, którzy ją przywieźli, rzekli: znaleźliśmy ją, zobacz, czy to szata twego syna, czy nie. Jakub, rozpoznawszy ją, zawołał: szata mego syna. Dziki zwierz go pożarł. Józef został rozszarpany.
Jakub rozdarł swoje szaty, a potem przepasał biodra worem i opłakiwał syna przez długi czas. Gdy zaś wszyscy jego synowie i córki usiłowali go pocieszać, nie słuchał pociech, mówiąc: już w smutku stąpię za synem moim do Szeolu. I ojciec jego nadal go opłakiwał. Tymczasem Madianici sprzedali Józefa w Egipcie Potifarowi, urzędnikowi faraona, przełożonemu dworzan. Koniec rozdziału 38 Księgi Rodzaju.